Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Jezus został wzięty do nieba, apostołowie wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy, w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam, weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr i Jan, Jakub i Andrzej, Filip i Tomasz, Bartłomiej i Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Szymon Gorliwy i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, matką Jezusa i jego braćmi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Bądź pochwalona,
Pochwalona, Boża Rodzicielko. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny nas Twe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko.
Boża Rodzicielko, Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja, alleluja,
Alleluja, Alleluja, Alleluja, Alleluja.
alleluja.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maria rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maria:
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Sława Tobie, Chryste.
Panie Jezu, na widok anioła, jak zareagowała Twoja matka? Nie bój się, Maryjo, to znaczy, że się bała. Pytanie czego? Tak, kiedy przychodzi anioł, my też możemy się bać. Oczywiście nie musi przyjść tak jak do Maryi, widoczny. Panie Jezu, Ty na różne sposoby przemawiasz. Ty, Twój Ojciec i Duch Święty. I to, co usłyszymy, może wywołać w nas takie właśnie uczucie. I my słyszymy: nie bój się. I w tym momencie przyjmujemy postawę Maryi, uniżenia się. To ona śpiewała. Słyszeliśmy w psalmie responsoryjnym. Tak, wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. To postawa, którą przyjęła Maryja wobec Boga i którą my chcemy, Panie Jezu, przyjąć wobec Ciebie, Twojego Ojca. Bo to, co usłyszała, to było po ludzku nie do zrozumienia. Ma stać się matką Syna Bożego. Nie, to niemożliwe. Mogę powiedzieć aniołowi, nie wygłupiaj się, przecież to jest niemożliwe. Jestem dziewicą. Jestem dziewicą i mam w tym momencie stać się matką. W tym momencie Panie Jezu, prosimy Twoją Matkę też, żeby nam pomogła to zrozumieć, jak kobieta kochająca swoje dziecko. Maryjo, prosimy Cię, byśmy potrafili tak jak Ty. Bóg chciał przyjść przez Ciebie. Panie Jezu, Ty byłeś w niebie i domyślamy się, że zanim jeszcze przyjęła Cię Maryja, to Ty wcześniej powiedziałeś swojemu Ojcu tak, pójdę na ziemię. A to znaczyło przyjąć na siebie ograniczenia człowieka. Tak, w niebie Bóg. A tutaj na ziemi przyjąłeś ludzkie ciało, które też ma bardzo wiele ograniczeń, może też cierpieć. Zgodziłeś się na to. I zgodziłeś się na to, żeby przyjść przez Maryję, kobietę. Jesteś tym, który najbardziej dowartościował kobietę. I to trzeba nam głośno powiedzieć. Powiedzieć to mężczyznom. Mężowie, pamiętajcie, Pan Jezus przyszedł na ziemię przez kobietę i Pan Jezus przychodzi do naszych rodzin najpierw przez kobietę. To właśnie kobiety są pierwszymi głosicielami Słowa Bożego, Ewangelii. To kobieta, matka uczy swoje dziecko modlitwy. I tutaj przechodzimy do pierwszego czytania, gdzie właśnie Maryja jest wśród apostołów. Tak, kiedy Ty, Panie Jezu, zostałeś wzięty do nieba, apostołowie wrócili do Jerozolimy i trwali jednomyślnie na modlitwie z kim? Z Maryją. Z Maryją trwali na modlitwie i Maryja jest tą, która towarzyszy apostołom. I dzisiejszym apostołom, i dzisiejszym kapłanom, za których to Eucharystia jest sprawowana. Ona jest blisko towarzyszka życia każdego kapłana, a też można powiedzieć każdego chrześcijanina. I to my odczuwamy, odmawiając Różaniec Święty. Trzymamy ten Różaniec Święty, to tak, jak gdybyśmy, Maryjo, Ciebie za rękę trzymali. Tak.
To Ciebie trzymamy za rękę w sytuacjach bardzo różnych. Szczególnie wtedy, kiedy nam trudno, żebyśmy sięgali po różaniec. Sporo ludzi zasypiając trzyma w ręce, kładzie sobie na rękę różaniec. To tak jak gdyby z mamą kochającą, tak jak dziecko u boku swojej matki. Tak kiedy my trzymamy różaniec. I w różnych to sytuacjach życiowych dobrze jest po ten różaniec sięgać. I wtedy odczujemy, Mario, Twoją obecność. I wiele razy odczuwaliśmy ją i za to Ci dziękujemy. Myślę, że jeszcze nie jedną chwilę przeżyjemy, która będzie dla nas trudna. A Ty na Mario co mówisz? Dotknij się mnie, uchwyć, podaj mi rękę. I właśnie za to, Mario, jestem Ci wdzięczny. Jesteśmy Tobie wdzięczni. No i Tobie, Panie Jezu, bo przecież Ty ją dałeś nam za matkę. I chcemy być Twojej matce posłuszni, jak dziecko kochające swoją matkę i swego Ojca Niebieskiego. Panie Jezu, modlimy się, ażeby wszyscy ludzie poznali modlitwę różańcową, wzięli różaniec do ręki i tak przeszli z tym różańcem przez życie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem Królowej Różańca Świętego, za papieża, biskupów, kapłanów, o dary Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem Matki Bożej Królowej Różańca, za kapłanów, którzy zbłądzili w swoim życiu, o świętość dla nich, o nawrócenie, bo dla Ciebie, Boże, nie ma nic niemożliwego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich tych, którzy nie szanują i nie kochają Matki Bożej, aby zrozumieli, że właśnie przez nią przyszło zbawienie na świat. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za cały Kościół katolicki, aby całemu światu jednym głosem chwalił Boga w Trójcy Jedynego, patrzony w Maryję, głosił pełną naukę Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się też za prześladowanych chrześcijan o siłę i wytrwałość w wierze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Maryjo, za kapłanów Twoich szczególnych synów, abyś złapała ich za rękę, przeprowadziła ich przez ten szczególny czas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, daj, aby Matka Boża Różańcowa była naszą przewodniczką w naszych drogach życia i aby odmawiany przez nasz różaniec prowadził nas do nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się we wszystkich intencjach Matki Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłą kuzynkę, która dzisiaj umarła, wieczny odpoczynek. Daj im, Panie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich chorych, cierpiących, przebywających w szpitalach, żeby mieli należytą opiekę i nigdy nie czuli się opuszczeni. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O wzmocnienie wiary, nadziei, miłości oraz o wierność krzyżowi Ewangelii, Bogu Krzyżowi Ewangelii dla wszystkich księży, całego duchowieństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Te dzieci za wszystkie chłopczyki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.